Z tej strony Lisa Club i to jest druga część z zoo, tylko teraz jesteśmy w parku, no i tutaj jest zabawa, jak przed chwilą wam mówiłam. Wy pamiętajcie o łapeczkach do góry, a ja zaczynam. Mieliśmy iść do tego obserwatorium i właśnie idziemy. To jest park. No i to jest druga część, dlatego że tamtą przypadkiem zakończyłam bez pożegnania, więc przepraszam, ale nie kontrolowałam. Dobra, więc wchodzimy po schodach na obserwatorium. Tutaj przed chwilą dzieciaki na tym zjeżdżały, ale nie zdążyłam nagrać. Jedzie kolejka, ale fajna, jaka wolniutka. Dobra, wchodzimy na obserwatorium po schodkach. Chwilę to zajmie, bo to jest w sumie dość wysoko, więc jak ktoś ma lęk wysokości, to może nie zbytnio. Bo to jest jeszcze kratkowane, o. Dobra, wyżej, wyżej. Dobra, jeszcze wyżej. Ale tutaj już się robi coraz ciemniej. Dobra. Tutaj wchodziłam tędy. A tutaj jeszcze chyba z gwiazdki zostało wszystko oświetlone. No i tak to wygląda. To jest z góry miejsce. Dzwonek jak szkolny. A tam w ogóle są samochodziki. Są światła i się jedzie jak na ulicy. Takie o samochodziki biały, pomarańczowy, dziewczynka przed chwilą jechała i są światła i się jedzie na takich samochodzikach. To jest jeszcze miejsce takie, gdzie się gra. Są jakieś belki, może do chodzenia albo do siadania, a tam ktoś może grać. Jak ktoś był na atrakcjach w Polsce, na jakichś parkach, to wie, że się jeździ na samochodzikach, a tutaj jeździ się po wodzie na samochodzikach. Wow. To jest też fajny statek plac zabaw, ale jest duży wiatr, zimno się robi. No i tutaj jest woda do pływania właśnie tymi stateczkami. To jest takie typowe miejsce dla dzieci. Takie, no, plac zabaw i zoo, dwa w jednym. I park. A ta ciuchcia już wróciła. I schodzimy z powrotem. Dobra. Jocie, ale wysoko, jak ja się boję. Dobra. Teraz jak z tego zeszłam, to są teraz takie schodki i schodzimy tam na dół.
Więc zeszliśmy i tutaj jest no taki most, który się przyciąga i on pływa. Jadą, przeciągają. Tak to właśnie wygląda. Przeciągają się linę i się jedzie. Fajne. I z powrotem, ale jak na to dorośli wsiadają, to to się po prostu zapada pod wodę. Tam jest nawet taki latawiec z jakimś ptakiem, okej. A tutaj są małe rybki i ten most. Tam pływa chleb, a chyba chleb, a one to jedzą, gromadzą się w tym miejscu i to jedzą. Jacie. Hipopotam i weszliśmy w jakąś jakby taką piaskownicę. Tu się wodę pompuje, albo nie, gdzie indziej się pompuje. Czarny piasek, bo czarny jest w Islandii. Tu się wodę pompuje, o tak jak ten chłopak robi. Tutaj jak się ciągnie, to to pudełeczko się podnosi i idzie tam na górę. Pewnie z piaskiem. Przechodzę po moście, żeby kręcić. Tak się robi tym młynkiem i się woda pompuje. Tak pompuje. O, się wlewa.
Pomogę. Wody.
Taka zabawa.
Tam masz siebie.
Dobra, próbuję otworzyć tamę. No, bo to jakoś... Tama. No, plansza jakby taka do zabawy.
O, wymyślili, nie?
Weszliśmy w miejsce do zabaw. Tam jest konik na sprężynie. Plac zabaw. O, bocian na górze. Pranie wisi. Zjeżdżalnia i świnka niezadowolona. Tu są domki. Wioska elfów.
No dobra, ja tak.
Wchodzę na pokład statku. Dobra. Fajne wejście, może trochę przyspieszę. Możecie pisać, czy wam się podoba taki filmik. Dobra, przejdę tędy. Zobaczymy, czy to się chwieje. Aha, po prostu taki mostek. Tu są takie traktory, że się piasek łapie i no jakby na budowie, ale trzeba mieć wykup. Trzeba kupić, o. Trzeba kupić i przyłożyć zegarkiem, żeby działało. Przyszliśmy dalej i jest statek. No jak w Islandii, statek. Normalny, kręci się. Super. Zaczyna się.
Co to?
Bokiem, wszyscy bokiem.
Ja.
Ja cię.
O, wow.
Ale jak to... Ej, a patrz na tego pana biednego.
Ja. Ale jeszcze tak do góry nogami.
To jest masakra.
No.
Tak zawisnąć, no nie jeźdźcie tak długo.
No.
A tutaj są te łódeczki.
Ostatnio
Tutaj jadą na tych łódeczkach, co wcześniej wam pokazywałam. A ja już myślę, że to by mogło być na tyle. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Wy pamiętajcie o łapeczkach do góry. A ja się z wami żegnam. Pa!